Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie ryby, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Um, karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. E, do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy e, części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o Waszej ogólnej energii tego tygodnia. Drugi rząd pokazuje nam, co dobrego może Was spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Um, widzę, że w tym tygo- tydzień zaczynacie um, niezbyt przyjemnie. Um, Jest jakaś osoba w waszym życiu, która nie jest do końca szczera wobec, wobec was. Dostaliście kartę siódemki mieczy, kochankowie, czwórka kielichów. Jesteście po prostu, być może dowiecie się, że ktoś z wami źle postępuje. Ktoś nie jest szczery wobec was. Być może to już czujecie, bo w czwórce kielichów właśnie widzimy tutaj, jak dziewczyna wygląda kogoś przez okno. Być może ta osoba się nie pojawia i się zaczynacie domyślać, że coś jest nie tak. Stąd też mamy siódemkę mieczy, ktoś po prostu źle z wami postępuje, nieuczciwie. Dalej karta kochanków, która też mówi nam, zazwyczaj karta kochanków to jest jakiś wybór, to są trzy osoby. Ktoś wybiera między dwiema osobami. Akurat tutaj na tej karcie to mamy dwie osoby i para jakby podaje sobie ręce, anioł je błogosławi. Ale to bardzo prawdopodobne, że właśnie są trzy osoby właśnie w związku z stąd właśnie wyszła karta siódemki mieczy, że ktoś nie jest szczery wobec was. Ja widzę, że wy tą, um, tą tajemnicę, bo na pewno jest tajemnicą, nie, że ktoś właśnie nie tak z wami postępuje, ale to wyjdzie na jaw, to ujrzy światło dzienne, bo dalej dostaliście kartę wieży, kartę maga.
W karcie maga mogę wszystko. Albo to wy będziecie w tej energii karta, karty maga i po prostu dostaniecie jakiegoś oświecenia i dowiecie się tej prawdy, co bardzo was zdenerwuje, o czym mówi karta wieży. Prawdopodobnie może właśnie dojść do awantury, do rozstania, albo też może zwrócicie się do kogoś, ktoś wam jakby otworzy oczy na to, że wasza osoba, z którą jesteście w relacji, po prostu um, jest nieszczera wobec was. Być może ktoś podejrzy, bo też jeszcze macie kartę szóstki kielichów. Na, kart-, na tej karcie właśnie jest przedstawione, jak kobieta widzi mężczyznę, który jest w objęciach z inną kobietą. To, to, to widzę, że tutaj są trzy osoby i to wyjdzie na jaw. Na pewno to jest nieciekawa energia, także tak nieciekawie zaczyna się u Was ten tydzień. Ale najważniejsze, że prawda wyjdzie na jaw, żeby po prostu Was nikt nie oszukiwał. Dalej jeszcze macie kartę dziesiątki denarów, czwórki buław i rycerza kielichów. Ja widzę, że w waszym kierunku, w kierunku waszego domu idzie jakaś osoba, mężczyzna, może być z trygonu wody, ryby, rak, skorpion. O, to też jest i wasza energia. Widzę, że jakieś wiadomości idą. Myślę, że dobre, bo są same pozytywne e, karty, jak dziesiątka e, monet. Może mówić o pieniążkach, być może jakieś pieniążki do was e, przyjdą. Może ktoś zwróci wam pieniądze. Jeżeli chodzi o finanse, finanse do domu, stabilizacja, stabilnie w domu u was widzę. Jest duża stabilizacja, są pieniążki, jakieś dobre wiadomości napływają do was. Też jeszcze może być tak, wrócę tutaj do tego, do tej karty wieży, do tej karty siódemki mieczy. Być może ktoś do was chce wrócić z przeszłości, to też yy, miejcie to na uwadze, że czy, czy ta osoba jest szczera wobec was. Tutaj jakby zgody ja nie widzę za bardzo, ale też może pojawić się jakieś w części ryb, że może ktoś z przeszłości będzie chciał do was wrócić. Ale bym uważała na to z tego względu, że ta siódemka mieczy mi się bardzo nie podoba. Ta osoba może kłamać, ta osoba jeszcze może kogoś mieć w swoim życiu. Dla was siódemka mieczy pojawiła się dwa razy.
I tutaj też jest bardzo pokazane, że mężczyzna nie jest sam. Mężczyzna nie jest szczery wobec swojej kobiety, ogląda się jeszcze za innymi. Tak samo tutaj mamy pokazane w szóstce kielichów. Mężczyzna jest w objęciach z inną kobietą. Także drogie panie, uważajcie na takich mężczyzn. Jeżeli macie osobę w swoim życiu, to też przyjrzyjcie się na tego mężczyznę, czy, czy jest szczery wobec was. Drodzy panowie spod znaku ryb, też bądźcie ostrożni na swoje kobiety, czy są szczere wobec was. Też sami tak nie postępujcie. Co dobrego was czeka w tym tygodniu? Dostaniecie jakąś um, propozycję, konkretną propozycję. Może być propozycja e, pracy. Może być propozycja romansu jak najbardziej, bo tu mamy kartę siły. Dalej też jeszcze macie pazia kielichów, też wiadomości, as buław, coś nowego, z pasją. E, może od jakiegoś czasu już właśnie szukaliście czegoś takiego mm, fascynującego i nie mogliście znaleźć, czy takiej pracy, w której byście chcieli pracować. To w tym, w tym tygodniu być może dostaniecie takie wiadomości, że coś takiego się znalazło dla was. Ognista energia, jak karta siły, tak karta asa buław. Dużo będziecie mieć w sobie siły do, do parcia do przodu, żeby iść dalej do przodu. Pomimo te, tych nie, nieładnych sytuacji związkowych, to widzę, że znajdziecie siłę albo żeby pokonać te właśnie problemy, te kłopoty, które tu na samym początku właśnie e, wspomniałam o nich, e, przetrwać tą kartę wieży, nieładną, nerwową sytuację. Ja widzę, że znajdziecie siłę, jakby chwycicie e, byka za rogi i po prostu dacie radę pokonać te wasze przeciwności. A z buław też będziecie przejść do przodu z taką energią, z dobrą energią. Też może ktoś się u was pojawić nowy, nowa osoba do romansu, ale też niekoniecznie do romansu. Po prostu możecie poznać kogoś takiego, tak jak tutaj wspomniałam, ten rycerz kielichów właśnie podąża w waszym kierunku, w kierunku waszego domu. To może być osoba nowa, bo tutaj mamy też pazia kielichów, to jest ktoś na pewno nowy.
Także zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Tak jak wspomniałam o tej siódemce mieczy, o tym kłamstwie, o tym nieszczerym mężczyźnie, to to właśnie te kłamstwo uda się jakby wyjdzie na jaw nagle. Może przez kłótnię, może zaczniecie się sprzeczać delikatniej w trakcie kłótni, może to wyjść na jaw. Albo ktoś po prostu wam to taką wiadomość przyniesie. To będzie taka sytuacja. Ja myślę, że to nagle dowiecie się, tak niespodziewanie się dowiecie o tym. Ale dacie radę to jakby pokonać w sobie emocjonalnie, bo siłę będziecie mieć, parcie do przodu jak najbardziej będziecie mieć. Tutaj stoicie jakby stabilnie w rycerzu denarów, ale też właśnie i w rycerzu, w rycerzu denarów może dostaniecie jakąś propozycję pracy, o czym mówi też nam tutaj i dziesiątka denarów. Może właśnie ta propozycja jednym być propozycją do pracy, innym może być właśnie osoba do, nowa osoba do, do romansu, do związku. Ale słońce, widzę, też będzie Wam sprzyjać w tym tygodniu. Nie będzie tak źle. Trzeci rząd pokazuje nam, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Na pewno nie powinniście podejmować żadnej decyzji w tym tygodniu. O czym nam mówi karta dwójki mieczy, że macie jakąś decyzję, ciężką decyzję do podjęcia, nie jest Wam lekko. I chcielibyście już to podjąć, tą decyzję i ruszyć z kopyta. Rycerz mieczy wam, nam o tym właśnie mówi. Ale karty mówią, nie rób tego, poczekaj jeszcze, nie przyspieszaj sytuacji. Moim zdaniem, drogie ryby, wy czegoś jeszcze nie widzicie do końca. Tak jak tutaj na karcie dwójki mieczy macie um, przykryte oczy. Też karta sprawiedliwości, tutaj dwie kobiety stoją, są przykryte oczy. Wszystkiego nie widzicie. Moim zdaniem cała prawda jeszcze nie wyszła na jaw. A żeby podjąć jakąkolwiek decyzję, może tu chodzić o sprawy sądowe, to po prostu wstrzymajcie się jeszcze z tym, poczekajcie na wyjaśnienie sytuacji, na, na zebranie jak najwięcej wiadomości, dowodów, ażeby podjąć ostatecznie jakąś decyzję. Na razie w tym tygodniu nie powinniście podejmować żadnej decyzji. Nie, i nie podejmujcie tej decyzji pochopnie, o czym mówi nam karta rycerza mieczy. Taki tutaj jeszcze macie rycerza buław. To są dwie szybkie karty. Karty mówią e, poczekaj, nie podejmuj tej decyzji. Wiadomości być może są w drodze, żeby, żeby już żeby zebrać te informacje, które Wam jeszcze się mogą przydać. Poczekajcie na te informacje. Dalej jeszcze mamy kartę Rycerza Kielichów, karta Słońca i czwórki monet. Rycerz Kielichów pojawił się dla Was po, po raz drugi. Odczytuję te karty pozytywnie, bo tak jak i tutaj przy Rycerzu Kielichu jest pozytywnie, tak i tutaj mamy w, w Słońcu. Raczej ja bym odczytała, nie zamykaj się na tą znajomość. Jak jest pokazane w karcie czwórki monet, mężczyzna jest jakby zamknięty w sobie, nie dopuszcza nikogo do siebie, bo się boi, żeby jego ktoś nie skrzywdził. To karty radzą, nie zamykaj się na tą znajomość. Moim zdaniem ta osoba jest szczera wobec ciebie, dlatego że przy niej stoi karta Słońce i przy domu też identyczny, identyczny ten sam rycerz kielichów, też przy domu przy bardzo pozytywnych kartach. Także ja to odczytuję, że ta osoba jest pozytywna dla ciebie. Ta znajomość może, może przynieść coś dobrego, może coś z tego być, a ty się, droga rybko, nie zamykaj przed tą znajomością. Także to tyle, e, drogie ryby, e, w tej tygodniówce. Jeżeli, jeżeli się dla Was filmik podobał, to proszę o lajkowanie, o komentowanie. Jeżeli masz ochotę, zasubskrybuj mój kanał. Życzę powodzenia Wam w tym tygodniu, wytrwałości i do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!